Cześć, witam w nowym odcinku Na Poboczu. Mieliśmy małą przerwę spowodowaną m.in. tym, że byliśmy w podróży elektrykiem po Norwegii i nie udało mi się tego odcinka dokręcić, ale dzięki temu nazbierało się dużo newsów, które dzisiaj Wam zaprezentuję. A jeżeli jesteście spragnieni codziennych wiadomości i brakuje Wam tego codziennego Na Poboczu, które kiedyś było takim regularnym dziennikiem porannym, to polecam śledzić naszego Instagrama Jazdy Próbne, na którym staram się, no może nie codziennie, ale staram się możliwie jak najczęściej wrzucać ciekawostki dotyczące historii motoryzacji, ale także newsy, które nie zawsze pojawią się w tym piątkowym odcinku Na Poboczu. A teraz już koniec gadania, zaczynamy. A skoro zacząłem dzisiejszy odcinek od opowieści o Eurotripie Volkswagenem elektrycznym ID5, z którego będzie też, no, został tam nagrany materiał i ten materiał jest w przygotowaniu, no to warto na sam początek zacząć też od elektryków, a mianowicie od Fiskera. A właśnie, zgadniecie, których modeli jest najwięcej w Norwegii? Prośba o pierwsze, drugie i trzecie miejsce. Fisker jest w zdecydowanym natarciu i ostatnio wyciąga z rękawa kolejne modele. Przykładowo podczas ostatniej imprezy pokazano 3 modele, a teraz firma ujawnia dodatkowe szczegóły na temat nich. Pierwszym jest elektryczny pick-up, mający z pewnością stanowić odpowiedź na futurystyczną Teslę Cybertruck, która swoją drogą potrafi naprawdę nieźle zawracać, o czym świadczy niedawno wrzucony do sieci filmik. Elon Musk pochwalił się nawet kiedyś na Twitterze, że Cybertruck może być lepszy w skręcaniu od Tesli Model Y. Wracajmy jednak do rzeczy. Fisker Alaska to właśnie wspomniany elektryczny pick-up osadzony konstrukcyjnie na zmodyfikowanej platformie podłogowej Ocean o nazwie FM31 z bateriami pozwalającymi pokonać na jednym ładowaniu w okolicach 650 km. Ma wejść do produkcji w pierwszym kwartale 2025 roku. Dyrektor generalny firmy Henrik Fisker stwierdził, że Alaska może okazać się najlżejszą elektryczną ciężarówką na świecie, a także tą najbardziej zrównoważoną, bowiem przy jej produkcji wykorzystywane są wegańskie materiały. Cechą charakterystyczną Alaski jest opuszczana i chowana w podłodze ściana grodziowa pomiędzy paką a kabiną pasażerską, która pozwala przewozić dłuższe niż zwykle towary. Fisker zaoferuje Alaskę z akumulatorami o pojemnościach 75 i 113 kWh. Topowa wersja będzie cechować się dwusilnikowym napędem na wszystkie koła, wytwarzającym łącznie 550 koni mechanicznych, podczas gdy bazowa wersja zaoferuje jedynie 275 koni mechanicznych. Pick-up ma przyspieszać do setki w 3,9 sekundy w najwyższej konfiguracji. Drugim modelem zapowiadanym przez amerykańskiego producenta jest kabriolet Gran Turismo o nazwie Ronin. Tak naprawdę jest to jeszcze bardziej skomplikowane. Fisker Ronin jest sportowym sedanem Gran Turismo z otwieranym dachem z włókna węglowego, co czyni go swego rodzaju pojazdem 2 w 1. Dach ma otwierać się za pomocą smartfona i chować do bagażnika, zachowując jeszcze trochę przestrzeni na walizki. Tu pomoże także tak zwany frunk. W planach jest wyprodukowanie jedynie 999 egzemplarzy tego flagowego modelu, każdy za 485 tysięcy dolarów. Fisker zapowiada, że auto będzie osiągać setkę w około 2 sekundy, a układ napędowy generować będzie 1000 koni mechanicznych. Fisker pokazał też swoją wersję gruszki, czyli PIRA. Nazwa to akronim, a jej rozwinięciem jest Personal Electric Automotive Revolution. Za tym hasłem kryje się miejski i praktyczny crossover. Firma ma śmiałe plany dotyczące produkcji tego modelu, który ma okazać się konkurentem Tesli Model 3. Przykładowo zapowiadana jest sprzedaż na poziomie 250 tysięcy egzemplarzy rocznie, choć to dużo na powstającą z kolan firmę, to do zmagania się z konkurentami nadal za mało. Za mało, ale zasięgu tego hasła z pewnością nie chcielibyśmy usłyszeć, pędząc podczas ostrzału naszą opancerzoną limuzyną i uciekając przed z terrorystami. I dlatego prawdopodobnie do tej pory opancerzone limuzyny były wyposażane w wydajne, szybkie i mocne silniki spalinowe, czy to wysokoprężne, czy to też benzynowe. Ale BMW idzie pod prąd i zaprezentowało i7 w wersji opancerzonej, która ma problemy z nadwagą, no i może okazać się, że będzie miała trochę za mało zasięgu. Wydaje się zatem, że w przypadku nowego BMW i7 Protection forteca jest już trochę zagrożona. Tak, bo to pierwsze BMW w wersji Protection z elektrycznym napędem. Bawarska marka, pragnąc udowodnić zasadność i pełną funkcjonalność tego modelu, wrzuciła do sieci zdjęcia mocno zniszczonego i pokaleczonego egzemplarza z poważnie popękanymi bocznymi szybami. Nadwozie również jest podziurawione, ale przy tym na fotelach nie widać żadnych odłamków szkła, a skórzane obszycia wyglądają jak nowe. Szczęśliwie wariant Protection dostępny jest także w nowej spalinowej siódemce. Modele otrzymały jeden z najwyższych poziomów certyfikacji balistycznej dla pojazdów cywilnych VR9. Nadwozie samochodu zostało wykonane z formowanego na gorąco stopu stali, a dach i podwozie pokryto materiałami opancerzonymi. Zbiornik paliwa ma specjalną obudowę, która może go uszczelnić po trafieniu kulą. Masa własna BMW i7 Protection to 4450 kg. Dla porównania cywilne i7 M70 cechuje się masą jedynie 2808 kg. Bawarski producent twierdzi, że w przypadku i7 zasięg opancerzonego wariantu jest i tak większy niż w przypadku najmocniejszej wersji M70. Uff, czyli bogacze jednak nie muszą się obawiać, choć widać, że opancerzenie nie pomaga elektrykom w gubieniu masy. A teraz postarajmy się sobie wyobrazić, co by było, gdyby Volkswagen postanowił zaprojektować ID Buzza w wersji kempingowej, czyli z dopiskiem California, i dodatkowo byłaby to wersja opancerzona. Byłby duży problem z masą. Z takim zasięgiem musiałby służyć ten samochód chyba tylko do pokazów na targach motoryzacyjnych. Obecna California jest oparta na spalinowym multivanie, ale specy od waga chcieli uczynić z dobrze sprzedającego się ID Buzza elektrycznego kampera i okazało się, że niestety są poważne obawy o wagę, a zarazem o finalny zasięg tego modelu. Oryginalna California ma masę własną 2300 do 2600 kg w zależności od konfiguracji. Oznacza to, że z czterema osobami na pokładzie i bagażem mieści się w europejskiej kategorii Prawa jazdy B. ID Buzz z tym samym wyposażeniem co California, czyli podnoszonym dachem i wbudowaną kuchnią, waży bez pasażerów 3000 kg. Łączna waga brutto wynosi zatem ponad 3,5 tony. Co byłoby, gdyby ID Buzz California pojawił się w wersji opancerzonej? Pękłoby chyba 5 ton, no nie? Dobra, ale pozostawmy za sobą elektryki i przejdźmy teraz do mniej generycznych, spalinowych, hiper samochodów, hiper szybkich aut niesamowitych. Na sam początek nowy, supermocny Zenvo Aurora. Zenvo Automotive to duński producent samochodów hipersportowych z siedzibą na wyspie Zelandia. Jest pierwszym duńskim producentem samochodów w historii kraju. Nazwa Zenvo pochodzi zaś z połączenia trzech ostatnich i dwóch pierwszych liter nazwiska jednego z założycieli firmy, Troelsa Vollertsena. Aurora to natomiast najnowsze dziecko firmy, które oficjalnie zostanie zaprezentowane publicznie podczas Monterey Car Week w Kalifornii. Oferowana będzie wersja Tour GT oraz zorientowana na tor Agile. Każda ma być limitowana do jedynie 50 egzemplarzy. Produkcja ruszy w 2026 roku, a cena każdego egzemplarza ma wynosić 2,8 miliona dolarów. Oba modele wykorzystują do napędu poczwórnie turbodładowany silnik V12 o pojemności 6,6 litra, pochodzący od Mahle Powertrain i wytwarzający 1250 koni. Model Agile z napędem na tylną oś ma pojedynczy silnik elektryczny zapewniający moc 1450 koni i 1400 Nm. Osiąga setkę w 2,5 sekundy, natomiast Tour z napędem na obie osie zyskuje dwa dodatkowe silniki elektryczne, które generują łącznie 1850 koni i 1700 Nm. Tu setka pojawia się na prędkościomierzu po 2,3 sekundy. Co ciekawe, Zenvo Aurora Agile waży poniżej 1300 kg, skoro jesteśmy już przy wadze, a elementy aerodynamiczne wytwarzają docisk rzędu 880 kg. Tour natomiast z uwagi na dodatkowy ciężar silników elektrycznych waży 1450 kg. Zenvo nie podało wszystkich szczegółów dotyczących nowych modeli, te z pewnością zostaną ujawnione w niedalekiej przyszłości. A skoro jesteśmy przy naprawdę szybkich, sportowych samochodach, to warto teraz powiedzieć o amerykańskim nowym Mustangu GTD. Po prostu Amerykanie stworzyli wyścigówkę przeznaczoną na drogi publiczne. Ameryka i Amerykanie są tak dumni z tego, że Ford wraca do sportów motorowych, że co rusz pojawiają się związane z tym nowe wiadomości. Ale jaki to jest powrót? No cóż, Ford zbuduje silnik wraz z Red Bullem i powraca do F1. Ford po raz pierwszy w historii weźmie udział w rywalizacjach podczas rajdu Dakar oraz wreszcie Ford w 2024 roku ponownie wystartuje w Le Mans właśnie Fordem Mustangiem GT3, którego cywilną wersją jest dzisiejsze GTD. I choć, no nie przeczę, nazwa jest mocno myląca, a aż dziw bierze, że Volkswagen nie zgłosił swoich obiekcji co do niej, to jest to istny potwór. Wystarczy powiedzieć, że ze standardową wersją łączą ją praktycznie pojedyncze elementy. Zamiast tego posiada praktycznie całe nadwozie z włókna węglowego, Aktywną aerodynamikę, adaptacyjne zawieszenie regulowane w trybie torowym i obniżane nawet o 40 mm. Do napędu służy tu doładowany ponad 5-litrowy silnik V8 o mocy ponad 800 koni mechanicznych, co czyni go najmocniejszym Mustangiem w historii. Zastosowano tu skrzynię biegów Transaxle, która przyczynia się do rozkładu masy prawie 50 na 50 i jest to 8-stopniowa konstrukcja dwusprzęgłowa. Wał napędowy z karbonu przesyła moc silnika do skrzyni biegów. Za jego produkcję odpowiada firma Multimatic, a proces zakupu ma przypominać ten w przypadku Forda GT. Cena każdego egzemplarza ma wynosić około 300 tysięcy dolarów. A wiecie, że od debiutu Mercedesa McLaren SLR minęło już 20 lat? Szmat czasu, a ten samochód nadal fantastycznie się starzeje. Świetnie wygląda, nadal przykuwa uwagę. Jego cena wciąż rośnie i moim zdaniem stanowi bardzo ważny przykład samochodu w historii współczesnej motoryzacji. McLaren, świętując jubileusz, zorganizował serię wydarzeń w Wielkiej Brytanii, doceniając zarówno pojazd, jak i osoby stojące za jego stworzeniem. Na wystawie pojawiły się cztery wyjątkowe egzemplarze, w tym SLR Stirling Moss, SLR by MSO, SLR HDK oraz SLR 722 GT Prototype. Projekt SLR-a został zaprezentowany podczas Grand Prix Wielkiej Brytanii w 1999 roku, umacniając współpracę pomiędzy McLarenem a Mercedesem. Samochód ten znany był początkowo jako Project 7 i został opracowany na podstawie koncepcji Mercedes-Benz SLR Vision. Produkcja prototypu była znaczącym momentem, ponieważ był to pierwszy ręcznie montowany samochód w nowej siedzibie McLarena. Napędzany silnikiem V8 o pojemności 5,5 litra, oferował wyjątkowe osiągi przy mocy 626 koni mechanicznych. Przyspieszał do setki w 3,8 sekundy. Czy lubicie SLR-a? W mojej ocenie to jeden zdecydowanie z najważniejszych samochodów współczesnej motoryzacji, a nową historię moim zdaniem pisze Pininfarina, między innymi ze swoim modelem Battista, który jest najszybciej przyspieszającym, produkcyjnym, osobowym samochodem obecnie sprzedawanym na rynku. Przyćmić może go jedynie inna Pininfarina, mianowicie ta Pininfarina B95, będąca takim Ferrari Monza z napędem elektrycznym o mocy łącznej 1874 koni mechanicznych. To najnowszy projekt włoskiej manufaktury, przekraczający kolejne granice. To Speedster, którego produkcja ma być limitowana do 10 sztuk. Przy tym modelu Battista wydaje się być nieszczególnie droga, gdyż cena każdego egzemplarza oscylować będzie w granicach 5 milionów dolarów. B w nazwie odnosi się do słowa barchetta, zaś 95 do 95. rocznicy powstania manufaktury Pininfarina. Nowy B95 to w praktyce właśnie Battista pozbawiona dachu, ale wykorzystująca czterosilnikowy układ napędowy wyposażony w akumulator litowo-jonowy o pojemności 120 kWh. Auto robi setkę w mniej niż 2 sekundy i wygląda naprawdę ciekawie. To dobry znak, który pokazuje, że choć przyszłość może rysować się w elektrycznych barwach, to możemy dostawać także ciekawie wyglądające samochody. A teraz można powiedzieć, że już oficjalnie Piekło zamarzło. Lamborghini zaprezentowało swój elektryczny model, pierwszy elektryczny model, choć zdecydowanie jeszcze większym zaskoczeniem będzie, jak taki samochód wyjedzie ze stajni Ferrari. Oto Lamborghini Lanzador, wyglądający jak spłaszczony Urus. To chyba koncepcja przypominająca Ferrari Purosangue i to na razie dwudrzwiowy, ale czteroosobowy elektryczny studyjny crossover. Auto ma nieco podwyższone zawieszenie i masywne nadwozie, pełne przetłoczeń typowych dla Lamborghini. Auto cechuje się futurystycznymi punktami świetlnymi, nowoczesnym wnętrzem oraz dużą ilością przestrzeni bagażowej, zarówno z tyłu, jak i z przodu samochodu. Co warte zauważenia, sama linia nadwozia nawiązuje mocno do koncepcyjnego sportowego sedana Lamborghini Estoque, którego nie dane nam było niestety zobaczyć w wersji produkcyjnej. Nie ma póki co żadnych informacji dotyczących napędu, baterii, zasięgu oraz ceny tego samochodu. Nie jest również pewnym, kiedy trafi do produkcji. Ale to, czego absolutnie pewni możemy być, to wprowadzenie następnej generacji Fiata Pandy, która ujrzy światło dzienne już w przyszłym roku. Panda to jeden z najstarszych samochodów sprzedawanych w Europie, obecny w salonach w aktualnej generacji od 2011 roku. Jego następna zapowiadana generacja ujrzy światło dzienne dokładnie 11 lipca 2024 roku na 125. urodziny włoskiej marki. Auto ma stanowić produkcyjną wersję koncepcyjnego Centoventi i zostanie powiększone względem obecnego modelu. Nadwozie ma mierzyć nawet 4 metry długości, ale samochód plasować się będzie poniżej nowego Fiata 600. Nowa Panda ma zostać zbudowana na platformie podłogowej ECMP2, która stanowi podstawę dla wspomnianego Seicento oraz Jeepa Avenger, jak i przyszłego odpowiednika z logo Alfa Romeo. Fiat prawdopodobnie głównie będzie promował wariant elektryczny, ale w późniejszym czasie do oferty powinna wskoczyć także wersja napędzana silnikiem benzynowym, wspieranym przez układ miękkiej hybrydy. Nowa Panda pomimo tej całej technologii ma być tanim samochodem dostępnym już za około 100 tysięcy złotych, co czyniłoby z elektrycznej wersji bardziej pożądaną alternatywę Dacii Spring. Możliwe, że pojawi się wariant z napędem na 4 koła. Co sądzicie o takiej Pandzie? Przyjmie się na rynku? No cóż, to dzisiaj już tyle. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał Jazdy Próbne, bo dzięki temu mamy więcej motywacji, żeby dalsze filmy publikować, żeby się rozwijać. Widzimy się już w niedzielę w nowym odcinku Carflix, w którym znów wrócimy do serii Szybcy Wściekli i porozmawiamy o samochodach, które tam się pojawiły, także nieco spokoju i oddechu od tych wszystkich tematów związanych z zakupami nowych samochodów. Jeżeli chcecie naprawdę dowiedzieć się więcej w ciągu tygodnia o motoryzacji, dowiadywać się na temat newsów i tak dalej, to serio obserwujcie naszego Instagrama. No a co? Ja teraz Wam życzę miłego weekendu i widzimy się pod koniec tego tygodnia o godzinie 20 w nowym odcinku Carflix. Do zobaczenia.